Idziemy? Cześć Wam, jest dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a ja zapraszam Was na wiadomości z kopalni krypto. Aktualnie znajdujemy się u jednego z naszych klientów, gdzie postanowił wykorzystać swoją energię z paneli słonecznych. Tutaj widać jest takie urządzenie, które pokazuje właśnie energię, która jest generowana przez panele słoneczne. No teraz jest dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć, także nie ściemnialiśmy, więc ta energia nie jest produkowana. Natomiast nasz klient ma dobre warunki umowy, te na starych zasadach, w związku z czym energię, którą wyprodukuje w większej ilości w ciągu dnia, może sobie później rozliczyć, więc koparka chodzi wieczorem, chodzi dwadzieścia cztery godziny na dobę. Koparka Proof of Work. Tutaj mamy koparkę, która jest oparta o karty graficzne, czyli wykorzystuje dużą ilość energii i generuje dużą ilość mocy obliczeniowej, która jest potrzebna do zabezpieczenia blockchainów w algorytmie Proof of Work. No jak sama nazwa zresztą wskazuje. Kamil tutaj może zrobić zbliżenie, żeby pokazać kunszt naszego C T O, czyli dyrektora do spraw technologii, który tutaj wybrał bardzo ładny stelaż i zresztą wszystkie podzespoły zamontował w sposób taki no bardzo ciekawy, mm, ponieważ to nie jest w standardzie taki stelaż, jak tutaj widzimy. E, te karty dodatkowo od spodu są przytwierdzone, risery są przykręcone, bardzo ładnie to się wszystko komponuje, do tego sześć wentylatorków z boku, które e, zapewniają jeszcze dodatkowe chłodzenie. Każda karta graficzna wyposażona jest też w trzy wentylatory, także tutaj bardzo ładna jest temperatura pracy tych mm, kart graficznych, one się nie przegrzewają, mają niskie temperatury, no a to zapewnia nam też większą żywotność koparki, na czym nam zresztą bardzo zależy, tak, żeby ta koparka służyła klientowi jak najdłużej. No i tutaj też w kontekście przenoszenia tej koparki, przewożenia, no jeżeli trzeba by było gdzieś ją przenieść, przewieźć, to też dzięki temu, że tutaj bardzo ładnie wszystko jest pospinane takimi opaskami zaciskowymi, plus poprzykręcane są właśnie te risery, karty graficzne, to bez problemu można to przenieść, przewieźć i tutaj nic się nie poluzuje, nic się nie przestawi, nic się nie odepnie, więc jest to też bardzo funkcjonalne. No i dalej przechodząc tutaj w ramach dywersyfikacji, oprócz tego, że nasz klient wykorzystuje tą energię z paneli słonecznych dla koparki Proof of Work, to również postanowił zainwestować w koparkę Proof of Space and Time, która wykorzystuje dużo młodszy algorytm, algorytm stworzony przez Brama Cohena, czyli twórcę BitTorrenta, i ten algorytm został stworzony w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, został uruchomiony mainnet i tutaj jest zupełnie inna konstrukcja koparki. Przykładowo, ta koparka zawiera karty graficzne, gdzie tutaj pobór energii w zależności od algorytmu przy sześciu kartach graficznych GeForce'a R T X czterdzieści siedemdziesiąt wynosi między sześćset a tysiąc, tysiąc sto watów, to tutaj ta koparka wyposażona w przestrzeń dyskową, w dyski twarde o łącznej przestrzeni sto osiemdziesiąt terabajtów, ma pobór energii no tak do stu watów.
Między dziewięćdziesiąt a sto watów, tak? Więc przy podobnej inwestycji, tutaj w przypadku tych koparek, nawet ta jest trochę droższa, no mamy znacznie mniejszy pobór energii, mamy pobór energii nawet dziesięciokrotnie mniejszy. Dodatkowo mamy tutaj U P S-a, który zapewnia nam odpowiednie bezpieczeństwo tej koparki. Jeżeli zabraknie prądu, no to przechodzimy na U P S-a. Też tutaj koparka dostaje sygnał od U P S-a, jak nie ma prądu, że, że, że tego prądu właśnie nie ma, tak jak pokazuje to się jak bateria w laptopie, bo tutaj dodatkowo ten U P S jest podłączony za pomocą U S B do naszej koparki, albo raczej koparki naszego klienta. I jeżeli bateria spadnie do niskiego poziomu, a dalej nie wróci nam prąd, to wtedy automatycznie koparka dostaje sygnał, że ma się wyłączyć, ma zamknąć blockchain Chia Network w tym przypadku i poczekać na to, aż prąd wróci, żeby ponownie się załączyć i uruchomić cały system do farmienia kryptowaluty Chia. Więc jest to zrobiona pełna automatyzacja. Do tego, tak jak widać, listwa antyprzepięciowa, dzięki czemu też tutaj chronimy sprzęt przed przepięciami. To jest no, bardzo tania rzecz tak naprawdę, to kosztuje kilkadziesiąt złotych, taka listwa antyprzepięciowa do stu złotych kosztuje, no a może nam uchronić sprzęt warty kilkadziesiąt tysięcy złotych, no więc wiadoma sprawa, że powinna zawsze taka listwa być i zabezpieczać nam dodatkowo sprzęt. No i co jeszcze tutaj można powiedzieć? Coś na pewno, ale mi nic nie przychodzi do głowy, więc kończymy na dzisiaj.